Witam Państwa, zapraszam na rozmowę dnia, a dzisiaj ze mną Tomasz Latos, poseł Prawa i Sprawiedliwości, przewodniczący Sejmowej Komisji Zdrowia. Witam serdecznie.
Dzień dobry, kłaniam się.
Panie pośle, zanim powiemy troszeczkę o zdrowiu, to powiedzmy o tej granicy polsko-białoruskiej, bo tam dzieje się sporo, ale też dzisiaj odbyła się konferencja prasowa Mariusza Kamińskiego, ministra spraw wewnętrznych i administracji. Wspólna konferencja z ministrami spraw wewnętrznych Polski, Litwy, Łotwy i Estonii. I na tej konferencji między innymi padły takie zdania. Dwie rzeczy są niezbędne do ustabilizowania sytuacji z Białorusią. Natychmiastowe opuszczenie Białorusi przez grupę Wagnera i odesłanie imigrantów z granicy polsko-białoruskiej do krajów ich pochodzenia. O czym świadczy według pana to wspólne stanowisko?
Po pierwsze to pokazuje wolę współpracy i determinację, aby razem działać dla ochrony wschodniej flanki NATO, bo rzeczywiście ta sytuacja cały czas jest napięta.
Napięta.
Tak, tak. Myśmy oczywiście zrobili, co mogliśmy. Jest mur na granicy, przemieszczone wojska, jest wzmożona ochrona tej granicy, no ale cały czas po drugiej stronie jest próba eskalowania tej sytuacji. Z jednej strony cały czas ci emigranci, którzy są sprowadzani przez Łukaszenkę, z drugiej strony oczywiście grupa Wagnera, żołnierze grupy Wagnera. Stąd takie wspólne stanowisko. Być może trzeba będzie podjąć dalsze kroki zamknięcia tej granicy, nawet jeżeli będzie taka potrzeba.
Też ta opinia dzisiaj na konferencji padła. Nawet zamknięcie tej granicy wchodzi w grę, jeśli nie będzie tej reakcji. No właśnie, jest żądanie, a jaka może być reakcja według pana na te żądania obydwa punkty Białorusi?
No, obawiam się, że niestety Łukaszenka, który jest tutaj podporządkowany Putinowi, będzie podejmował dalsze działania, aby starać się destabilizować tą sytuację. Stąd widać jak na dłoni, że dobrze, że mamy większe nakłady na obronność, że zwiększa się liczebność armii. Musimy działać właśnie w taki sposób, jak w tej chwili, aby zwiększać nasze bezpieczeństwo. Wydawało się naszym poprzednikom, wydawało się, że już właściwie nie ma żadnych zagrożeń militarnych, wojennych. Jak widać, były to złe założenia. Trzeba być gotowym również na eskalację różnych sytuacji granicznych, czy też zagrożenie potencjalnym konfliktem. Stąd więcej wojska, stąd lepsze wyposażenie, stąd trzykrotnie więcej wydatków na obronność, ale stąd i te działania na granicy, które teraz są podejmowane.
Bo to nie jest tylko granica tak de facto Polski, ale też granica Paktu Północnoatlantyckiego i na to też się zwraca uwagę, stąd te siły kumuluje się na tej granicy w tak dużej mierze. Jeszcze dopytam, bo z drugiej strony umacniamy te granice, ale też cały czas gdzieś tam między tymi opiniami, że trzeba te granice umocnić jeszcze bardziej, pojawiają się jednak te głosy, że taki mur no, nie jest do końca w tym miejscu potrzebny, mimo tej całej sytuacji, mimo eskalacji tej sytuacji.
Niestety. No niestety to już zanim ten mur powstał, później jak powstał także, no były niezrozumiałe głosy ze strony opozycji, po co ten mur? Najpierw mówiono, że w ogóle będzie budowany 3 lata, no widać oczywiście, że poszło to błyskawicznie, poszło bardzo szybko. Mówiono po co to, już nie wspomnę o tych próbach forsowania granicy z pizzą, czy z jakimiś, nie wiem, reklamówkami, czy też wreszcie no, takie wypowiedzi, no, chociażby pani europoseł Ochojskiej, która mówiła właściwie wpuśćmy wszystkich, a później będziemy się zastanawiać. No, są rzeczy, które są sprzeczne z interesem Polski, z dbaniem o bezpieczeństwo Polski. Trzeba pilnować, trzeba bronić granice i granic. Po to jest, po to one są ustanowione, aby pilnować tego bezpieczeństwa. I stąd też między innymi jedno z pytań referendalnych właśnie o ten płot, o to ograniczenie, które jest na granicy polsko-białoruskiej. Niech się też obywatele wypowiedzą, żeby politycy różnych opcji wiedzieli, jaka jest wola narodu w tej sprawie.
No i z jednego z sondaży wynika, że 82% nie chce burzyć tego muru, czyli chce, aby ten mur był cały czas i nawet w późniejszym czasie funkcjonował w ten sam sposób. 18, rzecz jasna, procent jest temu przeciwna. A co jest, jeszcze dopytam, przyczyną tego kryzysu migracyjnego według pana, gdzie pan upatruje tę trudną sytuację na granicy również polsko-białoruskiej?
To jest w moim przekonaniu akurat na tej granicy, to jest próba destabilizacji ze strony reżimu Łukaszenki, reżimu Putina, próba przy tej okazji przemycenia na teren Polski, dalej szerzej Unii Europejskiej różnych, no być może terrorystów, osoby, które no, będą destabilizować sytuację w obrębie całej Unii Europejskiej, na początek w Polsce, ale nie tylko. To, że jest takie wyniki sondażu, to mnie nie dziwi. Jestem przekonany, że również wyborcy Platformy czy Lewicy są przeciwni tej zburzeniu muru na granicy i pewnie ze zdumieniem obserwują niektóre, czy słuchają niektórych wypowiedzi polityków właśnie czy Lewicy, czy Platformy, którzy mówią coś dokładnie przeciwnego.
No patrząc chociażby na to, co dzieje się na tej granicy polsko-białoruskiej, niektórzy przeciwnicy, jak sami twierdzą, dojrzewają do tej opinii, że ten mur jednak będzie nam potrzebny.
A propos jeszcze tego kryzysu, socjolog i politolog profesor Tomasz Grzegorz Grosse z Uniwersytetu Warszawskiego mówi wprost: brak skutecznej polityki ze strony Brukseli i najważniejszych dla polityki europejskiej stolic Europy Zachodniej przynoszą kolejny kryzys, który również nie jest właściwie rozwiązywany.
Tak, no bo Bruksela przyjęła w ogóle błędne założenie od samego początku tego kryzysu imigracyjnego, przyjmowania, następnie przymusowej dyslokacji, relokacji po krajach Unii Europejskiej.
Relokacji.
Przypomnę też tutaj kolejne wypowiedzi niektórych polityków opozycji, no przede wszystkim tutaj niestety Platformy Obywatelskiej, którzy mówili tak, no nie ma problemu, przyjmijmy. Samorządowcy przecież się wypowiadali, były uchwały samorządu, że przyjmiemy no prawie że każdą ilość. No więc to była błędna polityka. Mam nadzieję, że ona zostanie zrewidowana. Już do częściowej rewizji doszło, już podchodzi się inaczej w Brukseli. Mówi się, coraz częściej słyszy się głosy, że Polacy, Polska miała rację w tej sprawie, no ale cały czas jednak takie ciągoty, żeby te granice nie były odpowiednio pilnowane, niestety się pojawiają. Stąd my musimy robić swoje. Jesteśmy wschodnią flanką NATO, ale także i Unii Europejskiej.
Praktyka doświadczenia tych krajów Europy Zachodniej pewnie też i zmuszą niejako do tej zmiany stanowiska wobec tej relokacji i przyjmowania nielegalnych, bo o nich cały czas mówimy, migrantów. Panie pośle, zmieńmy teraz właśnie temat naszej rozmowy, przejdźmy do zdrowia. Komisja Zdrowia przegłosowała jednogłośnie, a rząd przyjął projekt ustawy, który przewiduje bezpłatne leki dla dzieci do 18 roku życia i powyżej 65 roku życia. To mówię tutaj o seniorach.
Tak.
Będziemy mieć te leki od września, bo słyszymy, że taka informacja się już zaczyna bardziej wkomponowywać się w naszą rzeczywistość, a nie od 2024 roku.
Więc po pierwsze, to jest rzeczywiście znakomite rozwinięcie tego programu darmowych leków, który do tej pory był od 75 roku życia. Teraz ta granica jest obniżona od 65 roku życia i dla dzieci i młodzieży do 18 roku życia. Wiem, że są też przymiarki, aby lista tych leków refundowanych była znacznie większa. Do tej pory to było 2000 preparatów. Teraz myśli się o nieomal podwojeniu tej liczby, prawie 4000 preparatów. W zasadzie to, co jest objęte refundacją, no tutaj będzie w to włączone. Pytanie, kiedy? No, wydaje się, że na dniach. Mam takie sygnały również, że najprawdopodobniej ta ustawa lada dzień będzie podpisana przez pana prezydenta i jak będzie podpisana, to również no, nic nie będzie stało wówczas na przeszkodzie, aby te darmowe leki już były teraz dostępne dla większej grupy obywateli niż to, co było do tej pory i w większej ilości, bo byłoby to nieomal podwojenie. Przy okazji, no trzeba, ja muszę powiedzieć, że z zażenowaniem przyjmuję różne takie wypowiedzi, które niektórzy politycy mówili, że to prawie żadne leki. No szanowni państwo, jeżeli 2000 było do tej pory leków, a teraz będzie prawie 4000,
Nawet ponad 4000 też się wskazuje w niektórych publikacjach.
czy nawet może ponad 4000, więc to jest, jak można mówić, że to prawie nic? No jeżeli 4000 leków jest dostępnych w ramach darmowego dostępu, trzeba jeszcze jednocześnie też apelować do moich kolegów lekarzy, aby w sytuacji, kiedy są leki tożsame, równoważne, aby zwracali uwagę, który z tych leków jest na liście tych darmowych, a który nie jest. Jak można zapisać ten darmowy, to proponuję zapisać ten darmowy, który ma takie samo działanie.
Jeszcze wrócę do Komisji Zdrowia, bo tam opozycja miała takie wątpliwości, że finansowanie tego programu nie z budżetu państwa, a z budżetu Narodowego Funduszu Zdrowia może uszczuplić wydatki na inne świadczenia, a mówimy tutaj o kwocie rocznej na te darmowe leki, które pochłoną 2,4 miliarda złotych.
Znowu jakieś nieporozumienie, zupełnie niezrozumienie mechanizmu. W ramach Narodowego Funduszu Zdrowia jest wydzielona pula na refundację leków. Jest to notabene przegłosowane jeszcze za czasów rządów Platformy Obywatelskiej. Jaki procent budżetu Narodowego Funduszu Zdrowia jest przeznaczony na refundację leków? I tutaj w ramach tych pieniędzy my się zmieścimy, będzie można to realizować, już pomijając fakt, że są dodatkowe środki budżetowe przeznaczane na ochronę zdrowia zgodnie z przyjętą ustawą 6% PKB, 7% PKB, więc jeżeli brakuje pieniędzy, to one są przekazywane z budżetu państwa, więc to jest właściwe miejsce i pamiętajmy o tym. Tak samo jak no, dziwiłem się niektórym pomysłom, chociażby lewicy, leków za 5 zł, to by oznaczało, że te niektóre darmowe no, by podrożały, a nawet te refundowane, które mają refundację ponad 3 złotową, 3,60, to by też podrożały. Więc myślę, że proponując różne rozwiązania, które na pierwszy rzut oka wydają się propacjenckie, warto popatrzeć, że na dobrą sprawę one zaszkodzą pacjentom i mogą przynieść też podwyżkę. My proponujemy dobry program i tutaj te darmowe leki są tego moim zdaniem doskonałym przykładem.
Jeszcze zapytam, kiedy poznamy, trwa kampania wyborcza, kandydatów Prawa i Sprawiedliwości do Sejmu i Senatu.
No to już na dniach, myślę, że jeszcze kilka dni i te listy będą też ogłoszone.
Ja jestem przekonany, że już one są albo prawie gotowe, albo wręcz gotowe.
Czyli wie pan poseł, że pan tam się też znajduje na tej liście, tak?
Natomiast jeszcze czekamy. No, wiem, że będę startował, natomiast z którego miejsca jeszcze tego nie wiem. Czekam też z pewną ciekawością i niecierpliwością. Zobaczymy, ale to jeszcze tylko kilka dni.
Będą jakieś niespodzianki, tak jeszcze nieoficjalnie?
No, bym powiedział tak, zawsze jakieś niespodzianki się zdarzają. Zobaczymy, jak to będzie tym razem, ale jeżeli to będą pozytywne niespodzianki, przykład wzmocnienia mocnych list, nic mi nie wiadomo na temat mojego okręgu, aby miał być ktoś z zewnątrz, ale zobaczymy, jak to będzie. My tutaj też jesteśmy w stanie wygenerować bardzo mocne listy.
Podsumowując, lista kandydatów Prawa i Sprawiedliwości niebawem. Dziękuję bardzo.
Tak.
Tomasz Latos, poseł Prawa i Sprawiedliwości, przewodniczący Sejmowej Komisji Zdrowia, był Państwa i moim gościem.
Dziękuję uprzejmie.
Jeszcze raz dziękuję.
Kłaniam się, wszystkiego dobrego życzę. Dziękuję.
18:10, rozmowa dnia. Zapraszam.